Ciao, buongiorno. Witaj na stronie sklepu Mente Italiana. Bardzo miło mi Cię tutaj gościć. Ja nazywam się Monika Malinowska. Jestem autorką książki Skazana na Italię – Życie piękniejsze od marzeń. O czym myślisz? Co pierwsze przychodzi Ci na myśl na słowo Italia? Włochy to wyjątkowy kraj. To przepiękne widoki, przepyszna kuchnia, to cudowny, melodyjny język i idealne miejsce na spędzenie wymarzonych wakacji. Bez wątpienia. Dla mnie jednak Italia to przede wszystkim stan umysłu. To umiejętność poznawania siebie, ale i świata. To umiejętność doświadczania, poznawania i dostrzegania. Dostrzegania radości i magii w pozornie drobnych i błahych rzeczach. Aż wreszcie to, co najważniejsze, Italia to drugi człowiek, to uważność na drugiego człowieka, to relacje. I temu wszystkiemu poświęcam najwięcej miejsca, najwięcej uwagi w swojej książce, do której zakupu i lektury bardzo serdecznie Ciebie zapraszam. O tym, czego możemy nauczyć się od Włochów, by żyć bardziej świadomie i bardziej szczęśliwie. Zapraszam Cię również do dzielenia się ze mną swoją opinią już po przeczytaniu książki, do zaglądania na moje media społecznościowe, na opowiadaniu, na dzieleniu się swoimi włoskimi doświadczeniami, włoskimi marzeniami. Zapraszam Cię również na spotkanie autorskie, których w planach mam wiele w wielu polskich miastach. Do zobaczenia.